Mój sposób na zadbany łańcuch to jest bardzo prosty. Szczoteczką najpierw czyścimy sobie łańcuch z piasku, błota, wszystko co się znajdzie na łańcuchu z jednej i z drugiej strony. To jest szczotka, którą znacie, na pewno już takiej używaliście. Wcześniej miałem łańcuch umyty na myjni razem z motorem. Zaraz po jeździe. Do mycia używam tego Manola Cleaner. Są tanie, są dobre. Robię to praktycznie za każdym razem, jak wybieram się na motor, albo po prostu jak kończę jazdę po myciu. I dzięki temu jest czysto i mało pracy. Szybkie takie mycie łańcucha, częste, powoduje, że nie będziemy musieli go później mocno szorować, dużo tej chemii używać, tylko przelecieć z grubsza. Jak nie był taki bardzo brudny. Zaczekamy chwilę, aż alkohol z tego środka wszystko odparuje. No i co? I przesmarujemy łańcuch i to wszystko. Jeszcze jakąś inną częścią. Dobra, łańcuch jest czysty. Później przesmarujemy go smarem do łańcucha. Takiego Motula akurat mam, wersja Road. Nie ma to w sumie znaczenia, możecie kupić cokolwiek, byleby to był do łańcuchów motocyklowych. Zobaczcie, w ten sposób zaznaczyłem sobie łańcuch, w którym miejscu zacznę smarować. Tu Wam pokażę i powiem jeszcze taką ciekawostkę. Zobaczcie, w jakim stanie jest ten łańcuch, pordzewiały. W niektórym miejscu mniej, w niektórym więcej. On prawie cały wyglądał taki, jakby był kuźwa zrobiony z rdzy.
No ale to nic, to nie ma to znaczenia, to jest tylko takie powierzchowne. Sam łańcuch trzyma się dobrze, tak możemy sprawdzić, czy napęd jest do wymiany, czy jeszcze jest dobry. Jeśli łańcuch nie odchodzi od zębatki, szarpiąc go za to miejsce, to znaczy, że jest dobry. Tutaj możemy to poznać jeszcze po tym, że te zęby są kompletnie niewyrobione. Zobaczcie, mają jeszcze taki ładny kształt, nie do szpica, tylko tak do kantki. I do tego zęby, te dołeczki nie są takie rozkołysane, tylko ładne, równe z jednej i z drugiej strony. Gdyby był napęd zużyty, to te dołeczki tutaj byłyby takie rozkołysane, jak łezka. Więc tak możemy poznać, czy łańcuch jest dobry, czy do wymiany napęd cały. W tym przypadku napęd jest praktycznie nowy, naprawdę ma niewiele przejechane, ale ze względu na to, że motor stał gdzieś na polu, na zewnątrz, to no jest taki pordzewiały, ale tylko powierzchownie. A tak to normalnie łańcuch ładnie pracuje, wszystko dobrze działa. Podkładamy sobie jakiś kartonik, żeby nie pryskać po oponie, gdzieś tam po wahaczu i tak dalej, bo to później do tego będzie się lepiło niepotrzebnie błotko. Mam nadzieję, że tego mi wystarczy. Wymieszamy sobie go troszkę. Wstrząśniemy, bo on jest pod ciśnieniem, żeby to nam wylatywało. Mamy tutaj ten punkt zaznaczony, o którym wcześniej już wspominałem. Ważne, żebyśmy pryskali od strony wewnętrznej, tu gdzie łańcuch chodzi, od środka, a nie od zewnątrz. Tu jest najwygodniejsze miejsce, żeby sobie to przesmarować. Otwieramy sobie podnóżkę, żeby nam nie przeszkadzała. I co? I dajemy. Tu mamy nasz punkt, z którego zaczynaliśmy smarować, więc dalej już nie ma sensu. Łańcuch już przesmarowany i myślę, że około 200-300 km możemy na tym przejechać bez problemu. I później znowu czyścimy, znowu smarujemy. Szybka sprawa. Ogólnie to trwało może z 15 minut plus 15 minut przerwy na to, żeby wcześniej ten cleaner odparował, żebyśmy potem od razu nie smarowali.
I co? I można jeździć. Zobaczcie, na przykładzie swojego drugiego motoru pokażę Wam to, co pokazywałem Wam w tamtym motorze, czyli tak, napęd jest tutaj nowiutki, bo sam go kupowałem, sam go montowałem. Ma przejechane może 2000. I zobaczcie, jak to wygląda. Zęby w środku są do kwadratu, są idealnie równe, widać, nie ma żadnych kołysek i tak dalej. Łańcuch niewiele się ruszy na tej zębatce. Czyli tak jak Wam mówiłem, tak możemy sprawdzić, czy napęd jest zużyty, czy nie. Jeśli będzie zużyty, pociągniecie za ten, on się oddali, on się ruszy, nie wiem, może pół centymetra, jak będzie dość mocno zużyty. A tak to wygląda. Tutaj tak samo już ten przejechałem sobie około 200 km na poczyszczeniu, więc zrobimy tak, że wyczyścimy sobie ten łańcuch. Ja go mam spięty na zapinkę. Ważne, żeby zapinka była wpięta od tej strony, nie od tej. Tak jak się napęd toczy, podjedziecie, zaczepicie o coś, jak zapinka będzie w drugą stronę wpięta. Podjedziecie, chwycicie łańcuchem. Może w szosowym motorze się takich rzeczy nie zdarzają, ale w terenowych motorach zdarzają się takie rzeczy, że jak macie wpięty łańcuch od tej strony, podjedziecie pod drewno, będziecie chcieli przeskoczyć, przez coś przejechać. Zapinka chwyci od tej strony, napęd pociągnie, ona się rozepnie, łańcuch, ona nam wypadnie, łańcuch się rozepnie, no i awaria jak murowana. A jak wpinacie od tej strony spinkę, to jak łańcuch po prostu się zakręci, on idzie w tą stronę, to nią tylko, że tak powiem, będzie dociskał, więc nie ma takiej możliwości, żeby ona wypadła. To jest bardzo ważne podczas wymiany łańcucha, żeby ta spinka była tak zamontowana.